Jak też czuję, że już klawisze latają po pokoju.
Teraz, teraz będzie dobrze. Nie bój się. Ja mam w tą grę wypierdolone, mam wyjebane w tego wama.
Środek. Jodu.
Czekaj, klawisz mi wypadł!
<laughs> Wiedziałem!
Tam jest dwudziestu, no nie? Właśnie pikuję, a ty kurwa mnie blokujesz!
<laughs> Wiem, trochę nic nie widać. Trzeci smoke!
Fioletowego będziesz miał. Ja pierdolę, ja się... Ja już wiem, jak działa bieganie i strzelanie, jak patrzę na V V N, no nie?
Czekaj, z flesa i wybiegnij teraz, bo pójdzie w prawo. Strzelaj, w prawo, kurwa, strzelaj!
No użyj, kurwa!
Ja.
Lecaj, lecaj, Bubek, znaczy Bubek, weź sobie kałacha.
Weź tego kałacha.
Ja pierdolę, no nie wierzę, kurwa.
No, to ty weź. Kurwa.
Kurwa, mama do mnie dzwoni, bo drzepy...
Kurwa, ten sposób nie działa. Dobra, chuj.
Może teraz zadziała.
Proszę! Proszę! Jest.
Ale on do nas przyszedł.
Pompa, tu jest pompa, tu jest pompa, tu jest pompa. Tu jest pompa. Gdzie spoko.
Dawaj łysy tą pompą go.
Ej, masz flesę.
Kurwo zielona, pierdolona, kurwa B, a idziemy, debilu. Przez ciebie mam minus jeden frag. Pomóż, zielony idź pomóż, dawaj idź, pakę masz, pakę masz, pakę masz!
No to jeden, jeden C T.
No wytłumacz mu ktoś, że on ma pakę, debil. Jeden z B rotował. No to chodź, i zielony... Ty kurwo, budujesz jebane, grasz kurwa rakiety, a nie on rakiety.
No Jezu, taki. Josh Wien, jak graliśmy, to on tabelę zamykał.
No bo on gra ze mną, rozumiesz? Ja dodaję otuchy, ja nie muszę umieć grać, ja dodaję otuchy.
Nie, to...
Nie, on pokazuje, czy Polska wygra, co nie? Dlatego,
Zero.
No będzie ciężko. Kołacha masz. Na prawo. Kurwa, ślepaku, no na lewo, no od ciebie.
Lewo. To jest Deagle.
Tyłu! No patrzysz na niego! Ja pierdolę.
Kurwa.
No przysięgam, kurwa, że mi się nie chce grać w tą spierdoloną grę.
Pierdala we mnie w ścianę.
dlatego
Oplułem
Ja, ja...
trzeba...
sobie, kurwa, burgera klawiaturą. Dlaczego?
Dlatego trzeba tą
Ja zaraz zainstaluję, bo on przypierdolnie.
To to ja nie gram, ja wypierdalam z tej gry.
Dlatego oplułem sobie klawiaturę myszką. Znaczy, kurwa, no a...
Łysy, ja wiem, czy on przez smoka wali. On propów nie ma.
Czemu? <laughs> Chuj na bojówkarski gra.
Ty zamienić tam auto szmatą?
Ale przynajmniej mam asysta.
Eko, eko, full eko, full eko, full eko.
E! No, daleko.
Już jak kupisz, to trudno, full eko.
Ja kupiłem tylko flesa i smoka.
Kurwo jebana, full eko to znaczy, że nic nie kupujesz.
Kurwa jebana, masz pięć tysięcy i cyganisz pierdolony zjebie, no!
No debilu, w nexcie kurwa później nie będę miał.
Piździe cię mam.
No to se kurwa graj.
Mogę di...
Nie wiem.
<laughs> W dupkę ją.
Ja pierdolę, mi się nie chce.
Idę szczurem. Chuj kurwa namierzył mnie. Będę się chował jak Polacy w trzydziestym dziewiątym.